I jest to jakaś forma wzięcia odpowiedzialności.
Hej Kasiu, szkoda, że jesteś tak daleko i nie mogę z tobą po prostu porozmawiać. To jest najtrudniejsza wiadomość, jaką musiałam w życiu napisać. Zastanawiałam się długo nad tym, co zrobić i uznałam, że z uwagi na szacunek, jakim cię darzę, to jakim jesteś człowiekiem, twoje wartości, zasługujesz na to, by wiedzieć i sama byś tak postąpiła. Gdy zrobiło się późno, wszyscy poszli do domu, Kuba zaproponował, bym poszła do was zamiast sama wracać do domu. Wzięliśmy resztkę alkoholu i poszliśmy. Byliśmy pijani, ale nie jakoś przesadnie. Zrobiliśmy sobie drinki, długo rozmawialiśmy o tych wszystkich pojebanych rzeczach, jakie miały ostatnio miejsce. Przynieśliśmy wszystkie poduszki z sypialni i ułożyliśmy się na kanapie. Gdy film się skończył, kurwa, nie umiem tego nawet opisać. Kuba się rozebrał do naga i zaczął bawić się swoim, dotykać mnie i dążyć do zbliżenia. Początkowo myślałam, że to żart. Może coś mi się wydaje, w końcu byliśmy pijani. Ale to nie był żart. Zaczęliśmy się dotykać, aż w końcu oprzytomniałam, zdając sobie sprawę, co się właśnie dzieje i próbowałam to zakończyć. Zaproponowałam, żeby każdy z nas zrobiło sobie dobrze na tej kanapie. Wtedy wydawało mi się to dobrym rozwiązaniem. Dziś wstyd, że mogłam tak sądzić. Wszystko się skończyło, a Kuba powiedział, tylko nie mówmy o tym Kasi. Ja przytaknęłam, poszliśmy spać.
I jest to jakaś forma wzięcia odpowiedzialności.
Najebany kolega, facet twojej najlepszej przyjaciółki, w czasie, kiedy przeżywasz rozstanie, kryzys psychiczny, inicjuje w twoją stronę sytuację seksualną. Ty zamierasz, to się dzieje. W pewnym momencie mówisz stop.
Czy jest to doskonałe wzięcie odpowiedzialności, jakiej kompetencji życzyłbym każdemu człowiekowi? Nie. Dzień dobry. Przygotowując się do zapowiadanych na tym kanale rozmów, między innymi z Łukaszem, między innymi z Wojtkiem, a tak jak powiedziałem, chciałbym ich przeprowadzać jak najwięcej. Zastanawialiśmy się nad tematem, nad którym mielibyśmy prowadzić nasze analizy, rozważania, filozoficzne dywagacje i doszedłem w pewnym momencie do wniosku, że praktycznie niezależnie od tematu dochodzę lub dochodzimy do tych samych uniwersalnych wniosków, które dotykają esencji ludzkiej egzystencji, zrozumienia ludzkiej motywacji. Z tej perspektywy, którą niejako trzeba na nowo odkrywać poprzez różne analizy bodźców, studia przypadków, trochę swoje problemy, swoje wyzwania. Trzeba na nowo integrować, mimo że znamy te same banały, te same podstawowe prawdy je znamy, ale trzeba w pewnym sensie na nowo, tak jakby to był trening, po prostu na nowo odkrywać, integrować do swojego życia. Natomiast z praktyką przychodzi to coraz łatwiej i dzięki tym analizom, dywagacjom, filozoficznym rozważaniom mam takie poczucie, że po prostu z tej perspektywy Odnajduję bardzo dużo pogody ducha w swoim życiu. Czuję, że mam taką klarowność, że wiem, co w jakiej sytuacji trzeba zrobić. Oczywiście zdarza się tak, że przy pewnych bodźcach, przy pewnych wyzwaniach mam taką chwilową mgłę. Mierzę się z jakimiś swoimi, nie wiem, uwarunkowaniami, takimi jak poczucie winy chociażby. Mimo że poczucie winy to pajac i ja mam tego świadomość i jak się na spokojnie nad tym zastanowię, to ja wiem, że poczucie winy to pajac, ale w pewnych sytuacjach jestem, można powiedzieć, w takim zamarciu, że to poczucie winy na parę sekund ze mną wygrywa, nie? I to takie wzięcie odpowiedzialności za ten stan i zrozumienie, zaakceptowanie tego wszystkiego i zintegrowanie tego na nowo, można powiedzieć, jakby jest najlepszą formą właśnie, nie wiem, rozwoju z mojej perspektywy. I jakby każda taka właśnie aferka, jaką moglibyśmy przeanalizować, jakaś taka sytuacyjka, znowu doprowadza mnie do tej samej perspektywy i z tego tytułu uważam, że jest to wartościowe i znowu internet co chwilę przynosi właśnie jakieś temaciki. Zastanawialiśmy się nad aferką Michał Probierz versus Robert Lewandowski, nad gonciarzowym Perseuszem, nad wywiadem Andrew Tate'a, gdzie bardzo ciekawie się tego słuchało. W ogóle super interwiewerka tam przeprowadzała ten wywiad. Naprawdę moje nowe odkrycie. Nazywa się chyba Tracy Harmoush. Jeżeli nie, to zostawię link w opisie tego nagrania do wywiadu, bo bardzo ciekawy wywiad. Może będzie dane nam przeanalizować tę rozmowę. Natomiast tak jak mówię, że co chwilę jakieś te studia przypadków są na wyciągnięcie ręki. I tak jak właśnie wspomniałem między innymi o gonciarzowym Perseuszu, to jeszcze raz przesłuchałem sobie ostatni odcinek Perseusza. Tak, przyznaję się, mam bardzo dużo wolnego czasu i nie uważam, żebym miał się czuć gorszy przez to, że nie mam pracy. Wszyscy popełniamy błędy, tak? I jakby mam zarzuty, można powiedzieć, do siebie. Natomiast podchodzę do tego w taki sposób, że właśnie chcę zrozumieć, dlaczego popełniłem te błędy, nauczyć się z tego i nie popełniać tych błędów w przyszłości. I z takim samym życzliwym podejściem, podchodzę właśnie do wszystkich innych bohaterów na tej planszy. No nie mam złej krwi wobec nikogo, nawet najbardziej debilne jakieś tam treści, które mi wyskakują, to naprawdę czuję współczucie i tak jak ogólnie, jeżeli chodzi o całą serię Perseusz i jakby postać Krzysztofa Gonciarza, to też <laughs> tak jak właśnie do każdego czuję życzliwość i jakby wsparcie, bo znalazł się w trudnej sytuacji. Uważam, że krytyka jego, czy wręcz potępienie, było zdecydowanie niewspółmierne do grzechów, jakie popełnił. Tak? Bo znowu, błędy popełnił ewidentne i myślę, że tego jest świadom. Natomiast tutaj już w tej najnowszej, najbardziej zaktualizowanej części tego lore gonciarzowego, to w ostatnim odcinku moje zarzuty do Krzysztofa Gonciarza są takie, że ta narracja, mam takie poczucie, że poczuł się zapewnie, tak jak na początku mówił, że nie czuł się gotowy, uzyskał wsparcie i teraz uważam, że poczuł się zapewnie i przedobrzył, tak? Zaczął tam niektóre te takie przemowy, że Perseusz to jest o tym, co kobieta wyrządziła drugiej kobiecie. Ta pompatyczna narracja, tak jakby on już przemawiał na jakimś wiecu swoich wyznawców, tak dobrze się poczuł. I ja stoję pod tym przemawiającym gościem na tym wiecu i mam takie poczucie, że nie zgadzam się z tym górnolotnym, pompatycznym jakby tonem, bo uważam, że ta narracja tutaj przedstawiona w tym ostatnim odcinku nie do końca ze mną rezonuje, tak powiem, nie? Jakby widzę u wszystkich bohaterów tej historii popełnione błędy, zdecydowanie, a trochę to tam jest tak przedstawione, jakby tam była tylko jedna stuprocentowa ofiara, tudzież dwie stuprocentowe ofiary, czyli Krzysztof oraz Aniela, oraz jeden stuprocentowy oprawca, czyli Katarzyna Meciński. I jakby no nie zgadzam się z tym. Wszyscy są trochę ofiarami i wszyscy są trochę oprawcami. Bynajmniej nie oznacza to, że wszyscy są na równym poziomie ofiarami i oprawcami. Każdy jest na innym poziomie i kto jest na jakim poziomie, to właśnie sobie każdy z nas subiektywnie ocenia. I nawet nie jest moim celem tutaj, żeby właśnie osądzać, że w 70% ofiarą jest Krzysztof, w 90% ofiarą jest Katarzyna, a w 40% ofiarą jest Aniela. Bardziej chciałbym się podzielić takim, w cudzysłowie oczywiście, zarzutem, że przez tą taką nie do końca uczciwą narrację Krzysztofa w tym materiale, uważam, że on de facto skrzywdził tą Anielę. Już mówię, o co chodzi. Przez to, że jest to tak przedstawione, że Aniela jest święta, nic złego nie zrobiła. Tak to jest przedstawione w tym filmie, że jest dobra, a Katarzyna jest zła. Tak, nawet jeżeli ja widzę, że tak nie jest po prostu, nie? To taki prawdopodobnie będzie odbiór ogromnej gawiedzi i myślę, że pan Krzysztof ma tego świadomość, albo tak mógłby mieć świadomość, nie wiem, czy ma świadomość w sumie, nie? To przez tą narrację Aniela spotka się z atakującymi ludźmi. Gdyby tam było bardzo mocno zaakcentowane wzięcie odpowiedzialności przez Anielę, które wydaje mi się, że było właśnie, nie? I jakby Gdyby to było tak, że w pełni biorę odpowiedzialność za to, co zrobiłam, za swoje postępowanie, natomiast, ponofuj koras, natomiast nie było uczciwe to, w jaki sposób Katarzyna Meciński później ze mną postąpiła, to wtedy wydaje mi się, że byłoby okej, nie? I wtedy wydaje mi się, że to byłaby o wiele bardziej uczciwa narracja i Aniela nie dostałaby tylu głosów właśnie blamingu. Bo właśnie chcę zauważyć, że tam nie ma później już victim blamingu, tylko jest blaming, bo to jest blaming za to, gdzie próbuje się zrobić z niej ofiarę w sytuacji, w przestrzeni, w której ona ofiarą nie jest. Nie jest ofiarą tego, że w momencie, kiedy zdecydowała się na to, żeby pójść do mieszkania po alkoholu z chłopakiem swojej przyjaciółki, oglądali sobie film i w momencie, kiedy on się rozebrał, ona i zaczęli się dotykać i zaczęli ze sobą obcować płciowo, że tak to poetycko nazwę, i ona sama zaproponowała, że może tutaj, żeby sobie tylko zrobili dobrze razem, ale osobno, nie? Ona nie jest ofiarą tego, tak? Oczywiście, że to, jak on się zachował, miało wpływ, nie? Ale ona nie była przymuszona do tego, żeby robić cokolwiek, nie? Mogła powiedzieć stop jakby dużo wcześniej i co jakby nie jest ofiarą tego i co więcej, tutaj kluczowe, bo stoję też w obronie, o wiele bardziej stoję w obronie tej Anieli niż w ataku. Tak jak mówię, wychodząc z chęci zrozumienia, empatii, życzliwości, to oprócz tego, że przyznaję, że nie jest ofiarą, więc jest to ten atak, ale on wynika tylko z narracji wybielającej jej, a nie z tego, że chciałbym ją zaatakować w pierwszym miejscu. To oprócz tego, że trochę ją atakuję, też chciałbym ją obronić. Chciałbym ją obronić z tego względu, że ewidentnie jest dowód, że po sprawie, chyba tam było parę dni, wiadomo, ciężko te wszystkie wątki dokładnie <laughs> spamiętać, więc jeśli się mylę, to bardzo przepraszam, ale wydaje mi się parę dni po tym, więc stosunkowo na gorąco, napisała wiadomość Aniela do Kasi, że wydarzyło się, co wydarzyło. Opisała precyzyjnie sytuację, powiedziała o swojej winie, chyba nie padły słowa przepraszam, ale powiedziała, że czuła się winna i jest to jakaś forma wzięcia odpowiedzialności. Czy jest to doskonałe wzięcie odpowiedzialności, jakiej kompetencji życzyłbym każdemu człowiekowi? Nie. Czy jest to jednak jakaś forma wzięcia odpowiedzialności? Tak. I myślę, że warto umieć rozpoznać, gdzie jest punkt na skali, bo wszystko jest na skali, nie? I tak samo tutaj Wzięcie odpowiedzialności jest gdzieś na skali od 0 do 10 i wydaje mi się, że tutaj tak naprawdę leży sedno sprawy. Wzięcie odpowiedzialności. Wielokrotnie, parokrotnie mówiłem na tym kanale, że największą, a może nawet jedyną istotną zieloną flagą w relacjach jest to, czy osoba potrafi brać odpowiedzialność za swoje czyny, za swoje emocje. I największą czerwoną flagą jest brak tej umiejętności. Oraz również, czy potrafię zareagować w momencie, kiedy ktoś nie bierze odpowiedzialności. Tak? Bo jeżeli jako ratownik przejmuję odpowiedzialność za kogoś, kto nie umie tej odpowiedzialności wziąć, to tak naprawdę nikomu nie wyrządzam przysługi, tylko wyrządzam długofalową krzywdę, bo nikt w tej relacji nie będzie szczęśliwy. Uważam, że to jest szalenie ważne i nawet jeżeli czuję, że ten leśny monolog <laughs> przy zmęczeniu już wielu tysięcy kroków na zmęczeniu może mi troszeczkę chaotycznie wychodzi, to jednak mam takie poczucie, że warto się podzielić tym wnioskiem, bo to branie odpowiedzialności jest przekluczową kwestią w życiu i na przykładzie takim jak ten, jak każdy inny, gdzie możemy zlokalizować wzięcie odpowiedzialności i uczyć się i praktykować umiejętność rozróżniania, gdzie być może jestem ofiarą, tudzież, że pojawiły się okoliczności poza moją kontrolą i sprawiły, że jestem w sytuacji, w jakiej jestem, i rozróżnienie tego od tego, gdzie skoro już jestem w tej sytuacji, w tym położeniu, w tym lesie, w pewnym sensie jestem ofiarą swoich genów, okoliczności, uwarunkowań, że znalazłem się w tym lesie, w tym miejscu i teraz nagrywam filmik na YouTube'owy kanał Akceptacja i w tym momencie mam potencjał do tego, żeby wziąć odpowiedzialność za swoją sytuację, za swoje życie i kontynuować nagrywanie tego filmiku, to to jest przekluczowe, żeby umieć to rozróżnić. I tak? I możemy, jakby warto mieć świadomość, co wpłynęło na to, jaki teraz jestem i czego ja chcę i jakie mam wartości, tak? I jakie mam poczucie winy, z którym się zmagam i zmagam się z jakimiś innymi rzeczami, jak potrzeba walidacji, potrzeba łapek w górze i komentarzy i subów. Można się nad tym zastanowić i warto mieć tego świadomość, ponieważ to buduje świadomość jakby tego, co będzie na mnie wpływało w przyszłości. Natomiast to bynajmniej nie zmienia tego, że odpowiedzialność za mój następny krok, następne słowo leży tu i teraz we mnie. Ja w zasadzie oglądając ten film i dzieląc się teraz moją krytyką wobec Krzysztofa Gonciarza, to ja miałem bardzo wysoki stopień, tak myślę, zrozumienia wobec Angeli, tudzież Anieli Olszewskiej.
I na początku ona jakby tak bardziej brała odpowiedzialność, a później jak miała nagrać ten filmik do tego materiału, można by się zastanawiać i zapytać, jak bardzo było to pod wpływem sugestii Krzysztofa, znowu, jakby Krzysztof mógł coś sugerować, a ona jakby de facto bierze odpowiedzialność za to, jak bardzo się tych sugestii posłucha. Jeżeli w ogóle były jakieś sugestie, nie? Bo to może było od serca, nie? No i rozumiem, że to też ma związek, ogromny związek z kolejami losu, nie? Że najpierw po sytuacji, tak? Oczywiście, najlepiej jakby powiedziała stop w momencie, im wcześniej, tym lepiej, w zależności jak sobie tutaj założenia ułożymy. Natomiast skoro już popełniła błąd, przez który czuła się winna, tak? To im szybciej by zareagowała, tym lepiej, ale w końcu napisała do Katarzyny i jakby podzieliła się swoim poczuciem winy. Może nie padły słowa przepraszam, ale tak jak mówię, że widzę tam namiastki wzięcia odpowiedzialności. Taki fun fact jest taki, że tutaj był nagrywany teledysk zespołu Lichaj pod tytułem Kompulsywne objadanie się. Warto skorzystać z tego studium przypadku, żeby nauczyć się rozróżniać, co na nią wpływało, jakie były jej okoliczności i z jakiego tytułu można mówić o tym, że jest ofiarą. Na przykład jej trudne doświadczenia z przeszłości. Nie wchodząc w szczegóły, bo też nie mamy tak jakby do końca wglądu. To było jakoś tam pobieżnie opisane i nawet nie chodzi o to, żeby właśnie bawić się w sąd i sądzić, tylko że na pewno, tak jak każdy z nas, mniej lub bardziej, wszystko jest na skali, wpłynęły na nią trudne przeżycia w młodości i naprawdę jest mi autentycznie przykro, jakby wobec każdego, kto przez trudne doświadczenia przechodził, kto cierpiał, a każdy człowiek cierpiał w jakimś stopniu. I jest mi przykro za każdym razem, kiedy mam świadomość, że ktoś cierpi. Tak? I to wpływa na nas, wpływa na naszą motywację, wpływa na nasze działania, na to, jak jesteśmy silni lub jak jesteśmy słabi w jakiejś sytuacji, nie? Natomiast to, czy jesteśmy silni, czy jesteśmy słabi, nie zmienia tego, że jak jesteśmy już w tym położeniu, to przejmujemy konsekwencje swoich czynów, swoich działań. I to, czy potrafimy przejąć jakby odpowiedzialność, tak? Że to ja tu jestem i to są moje czyny i ja przejmuję konsekwencje, czy nie, będzie po prostu wpływało na kolejne nasze konsekwencje, nie? Więc jakby podkreślam znowu to, co powiedziałem na początku, że jakby moją intencją jest tutaj życzliwość, że tu nie chodzi o osądzanie, nie chodzi o potępianie, tylko bottom line i esencja tego, co staram się tutaj powiedzieć, jest to, że życzę każdemu, żeby uczył się brać odpowiedzialność za siebie. Po prostu. To jest z jednej strony takie proste, a z drugiej strony, jak widzimy, takie trudne. Bo mam nieodparte wrażenie, że i w tej sytuacji, i w wielu innych sytuacjach, bardzo często nawet jeżeli teoretycznie byśmy się zgadzali, że chcemy brać odpowiedzialność i chcemy pomagać innym, To bardzo często jest tak, że jakby z dobrymi zamiarami działamy w taki sposób, że jest to jednak długofalowo szkodliwe dla bliskich, bo nie wzięliśmy pod uwagę, jakie będą konsekwencje dla kogoś bliskiemu, komu chcemy jakby pomóc i być może za kogo chcemy wziąć odpowiedzialność, jeżeli on lub ona tej odpowiedzialności nie chce, nie potrafi lub po prostu nie bierze. I tyle. I to jest esencja, po prostu. Życzę Tobie, słuchaczu, żebyś się uczył brać odpowiedzialność. Bo to jest zawsze sztuka, w której nigdy myślę, że nie będziemy doskonali. Natomiast możemy dążyć do tego, żeby do tej doskonałości się zbliżać. I taki jest mój zamysł, taka była moja intencja. Co myślisz na ten temat? Jaka jest Twoja perspektywa? Będę bardzo wdzięczny. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Życzę brania odpowiedzialności i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Yo.